Mother Russia, nie?
Lato.
Atak.
Witamy Dom Bogdana.
Damy.
Uuu.
Właśnie. Jest nie przeszkadzać, to zaraz coś mi przeszkadza.
Legion Keres. Legion Keres.
Ba, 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 ba.
Firied, jaka piękność.
Wersow.
<laughs> Bardzo.
O kurde.
<laughs>
Cio?
Don't you boy. Boy.
Bro, boy, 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 boy.
Tak, muzykę.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Bo może mnie nie tepać do tyłu.
Gorąco tu tutaj. O, chyba nie daję kompa.
Papa widzowie.
W lato. I love lato, nie?
Zapraszam na mojego streama. Codziennie streamuję o...
Insertion in 10 seconds.
Shaker Geometry.
Usiadłem na ławkę.
Wsiadłeś na diku.
5 seconds before insertion.
Nie.
You found a bomb.
Kacper, nowa wiadomość?
Make your way to its location and defuse it.
Właśnie.
You have dropped the defuser.
Oh yeah.
Słyszałem powiadomienia. Pierwszy raz wymieszczony od... Wow, trzymać Stefa jeżdżami. Kocham Wersow. Ale czy ty strzelasz go?
Tak.
A myślę?
Co to? O.
Gaz.
Oto.
Guys, I think I'm tripping.
I'm tripping balls.
Super. Jest za sofą, tą kanapą.
So fucking...
Firied. Chyba. O.
One friendly operator remaining.
Było dobrze na początku.
Parę strzałów dostał.
Spokojnie.
No jakby na początku było bardzo dobrze, ale potem tak został w klatę, nie? Że nie umarł nad tym akaczem, to dziwne trochę, szczerze, ale no. A potem no, potem było już gorzej troszeczkę.
To jest do zrobienia jeszcze.
Jeszcze doktor jest, nie? Mówię, doktor.
Czarny.
Kill them, okay? Stop fucking around.
Gdzie oni są?
Nie? Biegają po korytarzach jakby.
All friendlies have been eliminated.
Dobra, no! Bez przesady, że takie coś się...
How do you fuck this up, dude? We gave you a perfect opportunity to win this. To w ogóle umarł. Jakiś tutaj jeden tylko. Joselito Moron? Wygląda, jakby był mocny trochę. To ja myślę, że obciążyliśmy się mocno. Odciążyć tak pięknie. No tak.
Found a bomb.
Dzięki.
Make your way to its location and defuse.
Staram się jak mogę.
<laughs> Proszę bardzo.
Hi, it's me, Markiplier. Hi, it's me, PewDiePie.
Hey, it's you, Nick.
No, powiedz na czacie.
Tak się nie mówi ogólnie.
Firied, zbijasz go po lewej. Rzuciłem jeziora w ścianę.
Throwing Selma, get ready to break.
Tu jest dwa ziutki są tutaj znowu.
W środku był.
O, już. Kolejny to jest. Dwóch tam nawet jest chyba, nie? Nie.
Co to jest? Ej no, cheater.
Nie, są cheater, to jest po prostu 80% skill, 20% luck. No nie, no co?
Blisko było.
O oni dodali te gaśnice jakieś.
One Op 4 remaining.
Myślałem, że my akurat ostatnia. Mi się przykro zrobiło.
Op 4 eliminated.
I'm about to blow, wow, wow, his go. To jest moja asysta ogólnie, nie?
I would blow on a sky.
Z 10, bo chyba dałem.
Fucking
Goodness gracious.
faithful.
I'm Delilah.
O Boże, zapomniałem, że Gorogo jest taką dobrą postacią, która... O kurwa, no.
Serio?
Nie, gówno, prawda, No okej, sorry.
Serio?
Sorry. Przepraszam.
Serio?
Przepraszam.
Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Serio?
10 seconds left. Bomb, get ready to engage.
Fuck you, bitch ass up.
Dwa piździska poległy.
Ale okej, strzelajcie do każdej gaśnicy, bo kurde, już mam tu dalej jakąś srakę.
Nie dodali gaśnicy.
Goodness. Someone just shot me in my ass. Someone just fucked me in the ass.
Serio?
Find the difference between these two sentences. If you're gonna guess it is, you're gonna solve the riddle. You're gonna be blessed by 10 gays fucking each other.
Serio?
Uh-huh.
Nathan RTV. Zbanowany.
Najgorzej.
A mi zadał fajnie.
Dobrze, moi pytanie, strzelajcie do nich.
Op 4, last operator standing.
Good job. To pora tutaj ładnie rozmieścić.
Tak?
Op 4
Wow!
No i pięknie.
eliminated. Mission successful.
Jeden frag.
Widzicie, widzowie, tak to się gra. Masz na like button.
Ponieważ pamiętaj, Firied, nad barem się nie biega, ponieważ to zabija. Dlatego ja biegam.
Dobrze.
Trzy osoby u mnie.
To zabije. Widzisz?
Dobra. A, 1 HP.
Za 3.
Nie pozdrawiam.
Dobrze, masz tu AP. 9, 2, 5, 0 AP.
Zgubiłem się.
Myślałem, że się zabiłeś, no dobra.
Nie, aż tak to nie.
Lepiej się zgubić niż umrzeć, niż zabić. Chyba. Dobra, że umierasz ze stylem. Ale no Glass już nie żyje, więc nie wiem. Do góry chyba... Nie wiem, czy coś się odważy. O! Kolejny smoke poleciał? O kurwa.
Ojej, nic nie widzę.
Hop. Sio. Jest do góry. I dostała głowę na 1000%, 1100%. Ale oczywiście ta gra troszeczkę tak na... Posysa. To mnie zabiłeś dwóch.
O góry.
Zabiłeś dwóch? Nie, nie, zabiłeś jednego.
Zjadł pączka.
Jednych oni sobie poradzą, wierzę w to. O, chociaż jest szansa, że sobie mogą nie poradzić.
One friendly remaining.
Okej, to było interesujące akurat.
<laughs> No, to było coś potężne.
4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Musisz mieć. No.
Maiden.
Tak, to wygraliśmy już życie. Ale ta niebieska, nie? Wyobraź sobie, że ta niebieska robi ci gniew i robi ci chęć dzioba, nie? Czterema łapami.
O kurwa.
A ale bliski poszedł.
Numer.
Co?
Ja co? Co?
A, no dobra, sorry.
Co?
No dobra, sorry. Zjadlibyście jajco?
Nie.
Kłamiesz.
Tak.
Biją.
<coughs> O kurde. I lepiej zostaw tą gaśnicę, bo znowu...
<laughs> Kolejnego zabiję.
<coughs> To jest gaśnica śmierci.
Idealnie jak namierzyłem gaśnicę, przebiegł mi przed celownikiem, nie i heada dostał.
<laughs> Nawet nie namierzyłeś, po prostu się wycelowania i dostałem.
No. To też prawda.
Na krwi.
Mac Millers. Uważaj tam. Killer Stock naprawdę szanuję go.
Nie zbyt.
Wow, obaliłem się. Dobra, głupie.
Jest asysta.
Miał tą łapę, nie? Teza takie. Chciałem powiedzieć prostata, ale chyba nie.
Chyba ten hop to naprawdę jest jakiś
Jak widzę sobie to sobie wyłączę grę chwilkę.
mistrz świata. A, to profilowe.
To ma.
Ten pierwszy u nas.
O, myślałem, że Killer Stock. Ale kur... To jest chyba taki, chyba to jest ten. Killer, nie? Dekami Naruto.
Chodzi o Sharingan killer.
Killer Dekami Naruto, tak, oh my god, I can't believe you should say that. No co? Let's go.
Op 4, last stop standing.
Sharingan. Zaczyna napierdalać wszystko.
I to jest kolejny kill z jego strony, nie?
12 killi, nie? Useko, I got a great advice for you. Go outside. Install and uninstall Rainbow Six Siege. After doing this, your family will finally love you.
<laughs> Yeah, no.
I'm giving you this advice because I consider you a friend. A great friend. So please listen.
Friendly combatant.
15 seconds.
But before going outside, you gotta win this game for us.
Jarvis clip. Jarvis clip that shit.
Period.
Op 4 eliminated.
Period won this game for us.
Mission successful.
Firied MVP.
No. <laughs>
<laughs>
Ale fajnie by przyszedł sobie.
Się ładnie wrąbał.
Na kucakę spojrzał bombę i powiedział, i no cóż.